Dzień doberek, kochani, witajcie w nowym vlogasku. Późno, bo późno, nic nie nagrywałam ostatnie parę dni, bo tak jak mówiłam wam w ostatnim vlogu, no po prostu, kurde, te 2 tygodnie to jest katastrofa. Ten tydzień jest gorszy od poprzedniego, więc tak naprawdę nie wiem, jak się skończy dzisiejszy dzień, czy będę coś vlogować, czy będę go łączyć z następnym, ale powiem wam, że jest poniedziałek, <clears throat> no i nie wiem, co to dzisiaj będzie. Na dodatek, słuchajcie, no, przyjechałam autem, ale cały czas mi się pokazuje informacja o tym, że w lewym kole nie ma powietrza. <laughs> Jest za mało. Pisałam do Marcina, czy mogę nim w ogóle jechać. Powiedział, że tak, ale będzie trzeba to sprawdzić, bo on już wczoraj też zauważył właśnie tą informację, napompował, ale dalej to ucieka, więc nie wiem, mi się wydaje, że musi być gdzieś dziura, albo gwóźdź, albo jakieś szkło, bo schodzi to bardzo pomalutku, ale schodzi, więc coś się dzieje z autem, z kołem, więc nie fajnie, bo dzisiaj w sumie po pracy mieliśmy jechać, bardzo ważny termin i nie wiem, co to będzie. Zobaczymy. Co chciałam mówić? No, że chciałam się przywitać w nowym vlogasku. Jestem w pracy, skończę pracę, to się odezwę. Jest w ogóle lato już, 30 stopni cały czas. Ja dzisiaj jestem w takiej bluzeczce z lata, ona jest bardzo cieniutka, fajna i do tego mam takie spodnie w prążki, ale 3/4, bo po prostu jest bardzo, bardzo ciepło. Wczoraj też chodziłam, ale słońce razi. Wczoraj też chodziłam cały dzień w sumie na ramionczkach, w koszulce i w krótkich spodenkach, bo jest bardzo, bardzo upalnie i nie zdążyliśmy zrobić też basenu, ale to nic, to się wszystko ogarnie w tym tygodniu, bo trzeba, wiecie, skosić trawę, przygotować wszystko, przemyć. To było za dużo roboty, a w weekend też byliśmy dość tacy wykończeni i żeśmy sobie chcieli chwilę dychnąć. No, także kochani, witam się z wami, kończę, uciekam, bo już czas na mnie, lecę jeszcze do Rossmanna, muszę kupić sobie co? Właśnie zapomniałam. Super. Po co ja tu przyjechałam? Nie wiem. Mam coś kupić w Rossmannie i nie pamiętam co. Także kochani, ja uciekam, lecę. Mój zegarek też jest rozładowany, mój telefon jest rozładowany. Ja wszystko <laughs> zapomniałam kamery naładować i ja cię kręcę. No ale to nic, takie dni też są. Także kochani, ja uciekam i widzimy się po pracy i będziemy co? Mam nadzieję, że vlogować dalej. Także do zobaczenia później.
Cześć Ciwarku. Tam jest gdzieś Kleo, koło tej pani w rogu. Ja właśnie będę się brała teraz za koszenie, w cudzysłowiu, słuchajcie, w cudzysłowiu trawy. <laughs> Jak widzicie, tam jest więcej ziemi niż trawy, ale to nic, trzeba to skosić i będziemy rozkładać basen. Chciałam się Wam pokazać, odbijam się teraz w szybie. Chciałam Wam pokazać, kiedyś zakupiłam sobie na Shein takie fajne spodenki, wyglądają jak spódniczka.
I normalnie człowiek, wiecie, jak patrzy, to myśli, że spódniczka, a to są spodnie. Patrzcie, tutaj jest szyte. I to jest tak fajne, mega, że masakra. Odbijam się teraz w szybie. To ja, <laughs> nie mam lustra, jestem w szybie i idę kosić trawę, słuchajcie. Także będę zaraz zajęta troszeczkę. Wróciłam z pracy, byliśmy też już załatwić, słuchajcie, rzeczy, tam pierdoły i właśnie wróciliśmy. No i teraz będę brała się za koszenie trawy. Marcin za chwilę wróci, bo go wysłałam do sklepu jeszcze, bo dzisiaj przez to, że w tym aucie powietrza nie było, się wystraszyłam i mówię, jadę do domu, a <laughs> niech on se jedzie, bo ja się na tym nie chcę, wiecie, sparzyć czy coś. A propos sparzenia, słuchajcie, ja się tak spaliłam w weekend, bo leżałam trochę tutaj na leżaku i jestem cała spalona na nogach i wam coś pokażę. To jest moja noga i to jest wszystko czerwone, aż do momentu tam, tam, tam. <laughs> I takie miałam spodenki krótkie. No i właśnie tak wyglądam. Fajnie, co? Flaga biało-czerwoni. No, także taką mam super nóżkę opaloną. <laughs> Tutaj też się troszeczkę przyjarałam. Myślę, że dzisiaj jeszcze też mnie troszkę opali, więc super. No a ja, kochani, uciekam, uciekam. Nie mam kamery, zostawiłam w samochodzie, dlatego nagrywam telefonem jakby co. No ale jak Marcin wróci, to już będę kamerą nagrywać. Dobra, także idę po kosiarkę, idę się brać za robotę, bo czas goni, bo już mamy późno. Także do później.
Nie uwierzycie, nie uwierzycie, kuźwa, jestem taka zła, jestem taka wkurzona. Nie, po prostu, czemu to się dzieje? Czemu to się kuźwa dzieje? Słuchajcie, rozłożyliśmy basen. Tam o. Dawałam wam relację na Instagramie, już woda się lała. Wody było już ponad kostki, czyli naprawdę sporo, bo ten basen jest duży. Ja go dzisiaj myłam z 3 godziny w słońcu, jestem już spalona wręcz, jak widzicie. Znaczy to, że spalona, to fajne, nie? Ale ej, szorowałam go, odkurzaczem jechałam, bo tam, wiecie, było z tamtego roku brudy i tak dalej. Co ja tu mam? O, jeszcze mi coś wyłazi. I ten, była woda nalana. Ja go wyszorowałam, po prostu potnę dzisiaj. Trawę kosiłam, grabiłam wszystkie kamienie spod basenu i tak dalej. Zmieniałam tutaj ten lounge i to wszystko. Jestem wykończona. Wyobraźcie sobie, woda się leje, już jest ponad kostki i zaczyna cieknąć, jest dziura. Myślałam, że mnie szlak trafi, nie? I ja mówię, Marcin, wyłącz szybko wodę, bo ja patrzę, czemu to jest tak mokro. Podnoszę go i wali, wali chlorem jak nic. Mówię, to jest woda z basenu, jest dziura. I wyobraźcie sobie, ja to sama, Marcin pojechał szybko po nowy basen. A że już jest niestety 8:30 wieczorem. Nie patrzyliśmy na otwarcia. Zostałam sama. Ja tą wodę wyrąbałam, ledwo, ledwo, wiadrami, słuchajcie, ja jestem wykończona już. Ja w ogóle wyglądam, ja się gorzej czuję niż wyglądam, uwierzcie mi. Ja to wszystko wylałam, ciężkie jak ciul, tą plandekę znowu umyłam, bo to wszystko było z błota. A on mi pisze, że jest zamknięte, bo do 20 jest otwarte. Myśmy przez ten stres, przez to wszystko nawet nie spojrzeli, która jest godzina i tak dalej. Myśleliśmy, że może jest 7.
Kuźwa. A już jest 9:00, nie? On pojechał z pół godziny temu. Ja jestem tak wkurzona, że nie macie pojęcia. Te rurki, te w ogóle stawianie tego stelażu na basen, tam są, to tam będziecie widzieć, o tam w tym kartonie są te rurki tam, nie? I to wszystko jest, wiecie, montowane, każda rurka z rurką, są takie bolce i ja to wszystko teraz ściągałam i to jest wszystko na marne. Na marno. Jestem tak wkurzona, że nie macie pojęcia. Aż mi się normalnie ryczeć chce, ale to jest dlatego tylko, że tyle roboty na darmo poszło. Bo ja to <laughs> dzisiaj mopem szorowałam, myłam go. <laughs> Mówię wam, jeszcze się tak na niego darłam dzisiaj, bo tak hic był, takie słońce. Że mówię, właś tu rób to, ale daj ta chłopu robić, to wiecie, jak to jest z mopem, nie? I kurde, to wszystko na marne, rozumiecie? Jestem taka wkurzona, że nie macie pojęcia. I teraz w tym oto momencie się poddałam i powiedziałam tak, dzisiaj nie robię już nic, bo chcieliśmy jeszcze ten nowy postawić, ale że jest zamknięty ten Bauhaus, to pojedzie, mówię, jeszcze do Aldiego, bo w Aldim są ponoć jakieś baseny. Ale dzisiaj już nic nie stawiam, już nic nie robię, już nic, po prostu mam dosyć, nie? Jeden dzień to i tak się nic nie stanie, ale jutro będziemy działać dalej. Jestem taka wkurzona, że nie macie pojęcia. <laughs> Dlatego jutro pociągnę tego vloga. To będzie jeden vlog z tych 2 dni, bo się wkurzyłam i już nic nie nagram. Przedtem też już nic nie nagrałam, bo byłam taka wściekła. Chciałam wam nagrać, jak się woda lała i tak dalej. Zrobiłam relację na Instagrama, was zapraszam na Instagram Edyta i Ty, czyli YouTube. Ale jestem tak wkurzona, że już mi się teraz nic nie chce, że się odechciało wszystkiego. Także idę do domu, idę się wykąpać. No niedługo wróci, idę spać. Bo jutro do pracy też na rano lecę. No a po pracy będziemy albo dalej jeździć za basenem i szukać, chyba że on kupi w Aldim. No to jest taka wkurzona. Nie macie pojęcia, nie? Tak. Także widzicie. Dobra, kochani, widzimy się jutro. Na dzisiaj to wszystko, bo jestem po prostu mam ochotę tu krzyczeć. Idę się kąpać i idę spać, bo jestem zła. Do jutra, buziaczki. Dzień dobry. Dzień dobry, kwiatuszki. Nowy dzień, nowy stres, nowe możliwości. Witajcie, kochani. Witam się. Jadę do roboty, ledwo żyjąca. Mam wszędzie taką tą muskelkatę, że to jest szok. Zakwasy, tak, zakwasy, przepraszam. Wszędzie już wzięłam tabletkę przeciwbólową, bo sobie po prostu z tym bólem dzisiaj nie radzę. Ręce tutaj od tych rur, od tego basenu, od tej wody, nogi, masakra.
I powiem wam, jest katastrofa. Ledwo wstałam, nie chciało mi się dzisiaj w ogóle iść do pracy, ledwo, ledwo. Nie wiem, która była godzina, 11, zanim poszliśmy spać. Basenu Marcin nigdzie nie dostał wczoraj, bo było już wszystko zamknięte, a my, głupcy, nawet nie spojrzeliśmy z tego stresu, do której są sklepy czynne. No i po prostu sobie pojechał i podjechał pod zamknięty sklep. I to nie było blisko. Więc wrócił, to było w pół do dziesiątej. Siedliśmy jeszcze pół godziny w ogrodzie, ja już się w tym czasie wykąpałam. No. Jaja jak berety. Ja mam dzisiaj ze sobą dwie butelki wody, bo wczoraj wypiłam całą wodę. Zimno. Nie chcę. Nie chcę klimy. Aus. Ja sobie wczoraj wypiłam całą butelkę wody w pracy i już sobie tak od 12 oszczędzałam. Miałam gdzieś tyle i sobie oszczędzałam, żeby do końca pracy mi starczyło, nie starczyło mi. Więc dzisiaj wzięłam dwie butelki. <laughs> Taki to dzionek. Bo są już, wiecie, gorączki i człowiek więcej pije, nie? Bo się też więcej poci i jest taki, wiecie, ciepłota, ciepłota. Co ja chciałam sprawdzić, to ja nie wiem. Wydaje mi się, że wszystko mam. Nie wiem. Mam taką nadzieję, że wszystko mam. <sighs> Mój olejek ulubiony, zakupiony z 2 lata temu. 4 sztuki w Tedim. Po 2 euro były, one są takie fajne. To są takie olejki fajne, listy, to nie są takie klejące błyszczyki. Ja nie lubię błyszczyków, ja lubię mieć oświecone usta, ja lubię fajnie mieć te usta zrobione, że one są takie ładne, nawilżone, ale nienawidzę błyszczyków, które się kleją. Wiecie, o co chodzi? Takie gęste, grube. I to jest ten olejek z Tediego, on już ich nie ma. Cały czas czekam, czy przychodzą, ale już niestety nie przychodzi nic. Długo, długo. I to jest mój chyba ostatni. Ale są świetne. Jadę do tej roboty, słuchajcie. Nie ma co. Zobaczymy, co dzisiaj dzień przyniesie. Mamy w planach po pracy jechać basenu szukać dalej, bo chcemy go koniecznie już postawić, żeby tam już wlać wodę i tak dalej. No i też to, że już wczoraj wszystko stało i jesteśmy tacy załamani <laughs> tym, że to się nie udało. Wtopa jak nic. Ale już też sobie powiedziałam, że co roku będzie nowy. Już nie będę go schować, myć, szorować i tak dalej. I będzie stał albo kurde cały rok będzie stał, albo będzie co roku nowy. Ja już tej roboty nie chcę, nie? Koniec z tym. I jeszcze byłam też zła, bo on pojechał, ja sama z tym wszystkim zostałam i się tak zaszarpałam. To jest takie, kurde, wiecie co? Jeszcze on nie kupił tego basenu, on mógł mi pomóc wtedy, żeby to wszystko rozebrać. A ja się z tym sama szarpałam, bo chciałam szybko, szybko to zrobić, żeby jak on wróci, już nowy postawić najlepiej jeszcze wczoraj. Super. Jak zwykle, kto jest w dupę ruchany? Ja. Ach, taka Nieważne. Nie o to chodzi też. No dobra, kochani. To ja ruszam. Widzimy się po pracy. Zobaczymy, co ten dzień dzisiaj pokaże. Chcę dzisiaj ten vlog też wieczorem już mieć zakończony, żeby Wam przerobić mój ostatni vlog, w którym w ogóle nie miałam czasu na nic i mówiłam Wam, że ten tydzień jest kiepski. I ja go jeszcze nie przerobiłam, nie? Już chciałam tak naprawdę Wam go wczoraj dodać. Chciałam Wam go wczoraj dodać, a nawet nie przerobiłam przez to wszystko nic. Także postaram się to dzisiaj zrobić. Zobaczymy, czy pojedzie Marcin sam po ten basen. Ja w tym czasie sobie przerobię ten vlog. Czy pojadę z nim i nie wiem, wieczorem przerobię. No zobaczymy. Jakoś to postaram się zrobić, żebyście dzisiaj bądź jutro już tego vloga tamtego dostali. Dobra, robaczki, to ja ruszam. Trzymcie kciuki, żebym szybko przeleciała, bo mi się nie chce pracować. Tabletka powinna niedługo też zacząć działać, więc nie będę miała bóli i jako tako dam radę, ale... Dobra, lecimy. Trzeba się motywować. Damy radę dzisiaj, nie? Buziaczki dla Was. W ogóle paznokci nie mam już parę dni. Patrzcie, jak wyglądam. Muszę sobie zrobić kiedyś nowe, ale jakoś nie mam teraz takiej werwy, ani ochoty, ani czasu. Może w weekend. Zobaczymy. Dobra, uciekam. Buziaczki. Pa, pa!
Kochani, basen zakupiony. Już wszystko jest gotowe. Woda się też tam leje. Ja sobie właściwie teraz zrobiłam loda <laughs> i teraz go właśnie wcinam. Mam w miseczce. Wszystko się udało. Złożyliśmy go jeszcze dzisiaj, mimo że jestem tak zmęczona po pracy, no ale udało się w miarę. I powiem Wam, że jestem szczęśliwa, bo jest to basen raz większy, no o pół, o 2 metry, o metr, jak to Marcin mówił, czy o 1,5 metra, już nie pamiętam, większy od tamtego, który tam leży. <laughs> To wszystko będzie trzeba, słuchajcie, pozbierać. Tam są śmieci, tam są pierdoły, jeszcze musimy drabinkę zbudować, bo jest do niego również drabinka, ale to zrobimy to w czwartek, bo mamy w planach sobie zrobić grilla i cały dzień właśnie być w baseniku. Także cieszę się niezmiernie. Jestem bardzo, bardzo szczęśliwa naprawdę, że wszystko udało się zrobić. Saigon obojętnie, wyrzuci się, ale za to jest basenik. Pokażę Wam, ile jest wody już w środku. Jest naprawdę bardzo wielki. <laughs> Już widzę te kąpiele w tym roku. No już się sporo wody leje.
No ale jeszcze wiadomo, jutro cały dzień musi się lać, bo to jeszcze potrwa. Także super, kochani. Cieszę się niezmiernie.
Dobra, kochani, ja już się przychodzę w sumie z wami żegnać, bo ja się wykąpałam. Idę teraz przerobić dla was te pliki, znaczy pliki przerobię dla was, wiecie, na przyszłe dni. Ale teraz, moi drodzy przyjaciele, kochani, to się żegnać idę, bo później chciałam te pliki właśnie zrobić. No i już mamy też, wiecie, czas do spania. Kurczę, tak szybko ten czas leci. Człowiek zrobi sporo, ale ten czas tak napieprza, że nie idzie za dużo, wiecie, ogarnąć, nie? Bo bardzo szybko przemija, jak się, wiecie, dużo robi, dużo robi. I człowiek musi iść spać, no bo do pracy. Ale słuchajcie, co jest fajne, do pracy jutro, później jest święto. W święto, tak, jutro Marcin w ogóle ma z kolegami grilla z pracy, takiego, wiecie, na wszystkich tam i się spotykają, więc on jedzie. Właśnie robiliśmy też mięso im wszystkim na jutro z marynatą i tak dalej. Później jak on wróci, to jedziemy w czwartek jak najwcześniej na chwilkę w gości, ale tylko coś odebrać i jak najszybciej chcemy wrócić, zrobić sobie grilla i iść do basenu. Więc powiem wam, <laughs> że ja taka jestem trochę, <laughs> nie chce mi się nigdzie jechać. To jest tylko jeden dzień wolny. Potem ja w piątek idę na popołudniówkę, ale ja idę na cały dzień. Przerąbany dzień będzie. W sobotę też idę do 15 pracować i później dopiero po pracy będę mogła sobie iść do basenu i chillować. Więc tak naprawdę ten tydzień jest kiepski, ale to nic, bo przyszły tydzień jest megaśny, bo mam tylko 2 dni pracujące. Mam aż tyle wolnego, przez to, że teraz te 2 tygodnie tak napieprzałam godziny, no to w przyszłym tygodniu mam tylko 2 dni do pracy. I co jest jeszcze fajne, że mogę właśnie i sobie w basenie być i posprzątać dom muszę, bo się naprawdę nim ostatnie czasy w ogóle nie zajmowałam. Bardzo mało. I teraz właśnie to nadejdzie. A z tego względu jestem w miarę mimo wszystko zadowolona, że będzie jeszcze miły czas w przyszłym tygodniu. Kochani, patrzcie, jakie mi diody powychodziły. Masakra. Dobra, kochani, ja kończę. Widzimy się w jutrzejszym vlogu, odezwę się do Was. Buziaczki, kochani, dla Was. Dziękuję Wam za wszystkie komentarze. Cieszę się, że Wy cieszycie się, że są vlogi. Wiem, teraz były troszkę rzadko, ale postaram się je znów zrobić, żeby były częściej. Także, kochani, bardzo, bardzo Wam dziękuję. Widzimy się w następnym vlogasku. Buziaczki dla Was. Pa, pa!